Siemano widzowie, dzisiaj jak widzicie w Grand Theft Auto trójkę. Tak, tak. To jest nowa seria na moim kanale. Będziemy tutaj grali właśnie w GTA 3, może w Vice City i tam inne części. Nie wiem. Trójka na pewno będę grał. Będzie z tego seria, ale nie wiem, czy jakaś taka długa, wiecie, że całą przejdę grę, bo jestem taki emo w tych grach. Chociaż nie no, GTA to jestem pro! Dobra, zaczynamy! Start new game. Mam nadzieję, że dobrze słyszycie. Powiedzcie, że wszystko odpowiada. Głośnik coś zrobi, na przykład mój głos. A zacznijcie sami.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
No i właśnie Claude został postrzelony.
Small time.
Liberty 3. No i tutaj jedziemy w furgonetce policyjnej, no wiecie, no. Nie wiem, czy ktoś, kto tu ogląda, zna fabułę GTA jakiegokolwiek.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
No ale no. Dobra.
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Mam nadzieję, że coś zrozumieliście, bo ja zrozumiałem. No, boss teraz się wysadzi. Prawdopodobnie.
Come on! Senor Dickhead.
Widzicie, są angielskie tutaj napisy, więc no.
It's no problem to kill you. You gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
O, ale mu walnął. Bomba atomowa. No i most został wysadzony.
Dobra, zaczynamy w końcu. Albo nie.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Aha. No i zaczynamy grę. Jak widzicie, jestem Claudem. Nie wiem, jak on ma to nazwisko, ale jestem Claude. Dobra. Jedziemy. Press up or W to drive. Ej, policja chyba mnie goni. Chciałbym iść na mapie This is the... Znaczy ja ogarniam tutaj ten dosyć GTA, bo grałem w to. Nie będę tutaj ściemniał, bo raczej no widać właśnie, że grałem, jestem mega pro. Tam przeszedłem chyba do drugiej wyspy, ale dalej nie dało. Wiecie czemu? No bo nie potrafiłem czegoś tam zrobić, czy tam nie chciało mi się, już nie pamiętam. I przestałem grać w GTA 3. Na szczęście za dużo nie przeszedłem w innych częściach, na przykład w Vice City. Więc będę miał dużo nowego. Stop in the center. Okej.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Zmienimy ubranie. I to jest chyba nasza pierwsza. Znaczy nie chyba, tylko na pewno kryjówka. Widzieliście, jak będziemy tam zapisywać grę, to 6 godzin minie.
I know this guy. He's connected.
No, jesteśmy ubrani.
His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
Luigi.
Come on, let's head over there.
Luigi!
I ain't hot.
Luigi chyba jest z Super Mario.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Luigi's Girls. A widzieliście, tam jakaś tekstura była taka dziwna. Znaczy, no to jest gra z 2001, chociaż na komputer chyba w 2002 wyszła, ale no nie możecie oczekiwać jakiejś mega, mega grafiki.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Dlaczego w tych cutscenkach to się taki dziwny efekt z nimi robi, nie wiem. Oj, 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 to chyba nie jest Luigi taki dziwny. To jest Luigi 100%.
8 Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here.
Ja. Miss.
Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel.
No.
If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Okej. Jak widzicie, nasza postać w ogóle nic nie odpowiada, tam się słucha kogo chce. Taki na zlecenia. Oho. Get a vehicle. Pick up Misty.
Now get locked.
Dobra, to jedziemy.
Bo ja nie wiem, co jest nie tak, ale mi radio nie działa w tej grze, tak. Aha, to jest tam Misty, ale jakoś tak wolno idzie ta boomerka. No okej. Radio mi nie działa, nie wiem, może później coś sprawdzę. Może mam wyłączone w opcjach, ale no nie będę teraz grzebał w czymś. Jedziemy z powrotem do tego Luigiego. Jak widzicie, na początku te misje nie są zbytnio ciężkie. Że jedziemy skądś dokądś, albo jakieś takie, wiecie. Przecież sami zobaczycie. Ej, bo co tu się stało? Chyba kogoś zabiłem. Yo. Aha. Dobra, zrobiona pierwsza misja. Muzyczka tu leci. You can go to see Luigi's more work in Liberty City. Drop up taxi. Tak, i zarobiliśmy już 1500 czegoś tam.
Luigi said to give you this, so here, take it.
Luigi said to give you this, so. Okej.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Dobra, jak widzicie, kartka ma tam dwie strony, a ja przeczytałem tak mało. Mamy zniszczyć jakiegoś chłopa. Pick up a bat. To jest kij baseballowy, bat. Tutaj chyba jeszcze aut nie można niszczyć, tak? Jak mówię, no to jest pierwsza gra GTA w uniwersum 3D. No, raczej no w grafice 3D. I uniwersum też, więc no. Nie możemy się spodziewać wiele. Jedziemy, co to jest za coś? Portland Pier. To miejsce mi się kojarzy z GTA Cash. Dobra, siemano, i co, mam go zbatować? Ej, boomer! Co zaczepiasz, boomer? Ale go zniszczyłem. Są te boomerki. Idziemy autem. Take this card and get it to coś tam. Mamy to zresprayować. Znaczy nie mam pojęcia, po co mam to właściwie przemalowywać. Znaczy to jest pewnie po to, żebym poznał mechanikę przemalowywania aut. Chociaż to jest taka mega rozbudowana, że wiecie.
Dobra, jedziemy. Ale drift i się rozbiłem. Tak trochę słabo. Teraz czarno to widzę. Tak, you wanna kill me? Yeah, of course. Of course. I tutaj będziemy mogli sprayować właśnie, no. Smash the car. Co? Smash the car. Myślałem, że mam zniszczyć auto, które dopiero przemalowaliśmy. Trochę takie byłoby to dziwne, no. Dobra, jedziemy. W ogóle tak za czarno tu jest. Czekajcie. Bo ja tu czarno to widzę. Uff. No. Już nie jest tak czarno. Choć teraz mi za jasno jest. Dobra, tak jest chyba git. Już właśnie nie widzę różnicy. Wtedy mamy wjechać? Chyba tak, bo to tak jakby pokazuje. Tu. Ta. Garaż Luigiego. Ej, bo zniszczyłem trochę ten samochód, ale nieważne, to i tak nam zapłaci, dajcie mi wyjść. Mówiłem, że mi zapłaci, to nie tak mało. No chociaż zamordowałem gościa, więc... Właściwie zabiłem batem. Ej, dajcie mi to taksi, ej! Ej. Znowu jakaś tekstura, a nie. Ty, ale wcześniej tego nie zauważyłem, nie wiem. Dobra, jedziemy z powrotem do Luigiego po kolejne misje. W tym odcinku nie wiem, 6, nie no nie wiem, ileś misji, ile się zmieści, tak żeby odcinek miał 20 minut może, albo trochę więcej. Takie 20-parominutowe odcinki będę robił. Że wiecie, no. Drive Misty for me.
I had it on a combo. What am I gonna do? Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later.
Aha, to jest Mick. Czy Mick? Chyba to.
How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage and threaten and make it quick.
Diablo.
Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Mhm. Co, podrywać Misty? Jedziemy. Get a vehicle. Jaki asshole? Że policja?
Chyba trochę się stało, no bo jedną gwiazdkę mam. I co tutaj? Jedziemy tutaj i co teraz mamy zrobić? No, press the left shift or right shift to. A klakson jest na lewym shifcie i prawym też, ale kliknąłem lewym. I to oczywiście chodzi 3 godziny, no.
You working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
Tej misji to Choice. Przyjechałem chyba właśnie Diablosa? Ale wiecie, no rada mi nie działa, no bumarskie. Tutaj były takie fajne kawałki. Jak wcześniej grałem, to mi działało. No to nie wiem. Mam nadzieję, że uda mi się to naprawić w kolejnym odcinku, a jeśli nie, no to będziemy musieli przeżyć bez tego. Chyba rozjechałem jakąś starszą panią, tak mi się wydaje. A teraz przejechałem dwie osoby i gwiazdkę dostałem. Nie wiem, czy mam wszystkie cutscenki wam dawać, czy pomijać, no. Jak chcecie, napiszcie w komentarzach. Garaż Joe'ego. Siema Boomer.
Joey!
Joey.
Am I gonna get to play with your big ends again?
Yo.
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later.
No.
There might be some work for you. All right?
Okej. Aha. No, dostałem cash. Dostałem za to pieniądze za nic? Tak właśnie nic nie zrobiłem. Teraz zrobimy jeszcze tam dwie misje.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect.
Yo. Przez tam misji w tle. Siema z tym Boomer.
Lips Forelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right?
A.
Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it.
Teraz znam 8-Ball.
Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Właściwie tak nie wiem do końca, po co mamy go zabić, ale dobra. Czyli jedziemy po jego autko i wysadzamy je. Ale tak wiecie, żeby on nie zauważył, że je wysadzamy. Tutaj kolejna chyba, to jest ta kolejna mechanika, którą odblokowywujemy. Czyli wysadzanie aut, tak.
That's one cheap car.
Zwiedzamy kolejne tereny Liberty City. Saint Marks. Chyba dobrze czytam, nie wiem. Dobra, kto robił te tekstury drzewa? Ale tak powiedzcie mi, ale tak szczerze, kto to robił? Co to w ogóle jest? What is this, bro? Nie, ja nie mam pojęcia, no nie chcę na to patrzeć. O, tutaj to jest. Marcos Bistro. To jest to autko. Take the for car to coś tam easy, kiedy coś tam out. You're trashing the vehicle, go repaired. Muszę jeszcze to naprawić. Serio? Tak serio? Ja się no trochę zniszczyłem, czyli nie mogę zniszczyć auta. Znaczy, no wiem, że nie mogę, ale wiecie. Tak nawet troszeczkę nie może być jednej rysy. Może jeszcze jakiś boomer, on nie zauważy tego. Nie gadajcie, że będę musiał za to zapłacić, bo to pisał, że będzie płatne. Ja będę musiał płacić za coś, czego nie się zrobiłem, ale no, za coś, czego nie chciałem się robić, przepraszam. No, takie niefajne. Znowu zniszczyłem auto, ale takie. Zobaczmy, ile nam zejdzie auto. 1000 chyba? Ej. Ej, a to miało taki kolor, bo jeśli to nie miało takiego koloru, to on chyba zauważy, że... Oj, prawie walnąłem znowu, że to jest inny kolor. Ej, nie wiem, co to było teraz, ale to u mnie w real life, ale dobra. Jedziemy do 8 bala. A to tylko uważać trzeba, żeby nie walnąć coś. Gdzie to się jedzie? Ach, rozjechałem chyba jakiegoś tam gościa. <clears throat> Wyglądał jak jakiś mafista dziwny. Aha, tutaj. Teraz do góry. Do góry, do góry. Dziecięciowie. Ile za to płacę? Nie płacę. Ej, ale to łatwo tak. Czy ja nie płacę? Ale słońce. I jara tutaj o 18 widzę. Dobra, można jechać. Spokojnie, jeszcze dużo czasu mamy. 3 minutki. <clears throat> Zdążymy dojechać, to miasto nie jest takie mega duże jak w tych nowszych GTA, na przykład piątce, albo tylko piątce, bo... Albo w San Andreas. <clears throat> Czy innych tam. Dobra, jedziemy w końcu tutaj do tego boomera. Siema, ziom, siema, siema. Active the car. Bo chyba...
Dobra, nara. O, to jest ten gościu, ten boomer. Co tam, słyszycie tam? Co się dzieje? Jakiś korek dziwny jest. Jeszcze pogotowie? Co to jest? Dobra, ale chcę zacząć wybuch. Nie pominę czegoś, co jest fajne, jeśli w ogóle idzie to pominąć, ale... Uuu, zgrillował się. A pieniążki nam się zwróciły i to. Ale co? Policja? Policja. Ja nie chcę dostać od policji, to nie fajne by było. Ja policja, zostawcie mnie. We will open fire. Co będzie, żebym strzelał? To nie fajne jest. No za czym się ty, autko?
This is LCPD!
Co tam LCPD? A ja ten policja mnie nie widzi, to? No a gdzie ja w ogóle idę? I czemu to tak baguje na tych schodach, ale gdzie ja idę? Ciekajmy stąd lepiej. Straciłem jedno życie. Gdzie ktoś patrzy do tyłu? Pamiętam, że szło. Czyli no dało się. No dobra. Chyba to koniec tego odcinka będzie, bo to znowu za długie. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, ale Claude musi odpocząć, jak widzicie, bo się zmęczył tym odcinkiem. Bo był taki nudny, ale dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie więcej, napiszcie w komentarzach, a ja na pewno posłucham. I tak będzie więcej, więc nie ucieknijcie, ale zobaczcie na tego jumpa. Pa jak macha nogami, yo! Dobra, to żegnam. Inna.